A więc dzień dobry, witajcie w kolejnej miejscóweczce.
Cześć.
Siemanenko. U, ajajaj. Gdzie się znajdujemy? Kacperku, gdzie się znajdujesz?
W ośrodku wypoczynkowym.
Tak było napisane na wstępie. Trochę wydmuszka, nie?
Na płocie. Tak.
Ale...
Troszkę
Ale za to fajna infrastruktura. Chyba dlatego to nagrywamy, co? Bo, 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 bo. Może w środku nie być za wiele?
To jest chyba mapa tej okolicy.
No, w sumie to taka prosta mapka.
Kazek.
A zachowały się nie jakieś jeszcze pozostałości na ścianach. <laughs>
Też fajnie to wygląda.
Dobra, ja przechodzę na, na widok mojej łepetyny. Pow, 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 pow. I idziemy zobaczyć, co nas tutaj czeka w środku. Szału nie będzie, ale będzie fajnie ze względu na ciekawy układ pomieszczeń.
Lampa się jeszcze zachowała nawet.
Lampa?
Na suficie.
Ujazem syny. Jakim cudem? Za wysoko była, nikt nie sięgnął. Ale kamieniem nie rzucili, nie zbili.
No właśnie. To mnie zastanawia.
Nawet okno całe.
Bo na przykład była, już, już się nie ma.
Ta już komuś przeszkadzała. Dobra, wyszliśmy na poziom, to jest chyba pierwsze piętro? No, troszkę ruina.
Albo parter? Nie wiem, nie wiem jak to.
Parter by był niżej.
Nie wiem.
Ale jasne, fajne pomieszczenie.
Może opowiedzmy tak pierwszą kondygnację tego budynku.
Ale dobrze to wygląda. Standard. W okolicy macie piękne jezioro. No co, pusto, pusto, w środku pusto. Ale fajnie to wygląda, nie? Tak na sesję zdjęciową gdzieś.
Fajnie. Światełko sobie wpada. O, widać gdzie grzejnik był, jak malowane było.
No. Nie chciało się ściągać, bo nie wchodziła rura do odkurzacza.
W ogóle jest namalowane na tej płycie.
No, myślałem, że to jest jakieś gumoleum.
Na początku myślałem, że to jest, są kable po prostu, nie?
Ej, ktoś tu motorem jeździł w ogóle.
Stasiu Jumper.
Nie skacz, nie skacz.
Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko.
Tam są garaże. Tam byliśmy, ale puste.
Gdzie? Aha.
Yy, tam jest jeszcze zejście do wody. Ale to może później. A, farba mnie zaatakowała.
Zenon
Tu.
W sumie?
O, winda. Okej.
No jest.
No to już się lampy nie zachowały. Piwnica to później, co?
Chyba na sam koniec.
Sprawdźmy sobie jeszcze ten, gdzie myśmy byli.
No mamy. To kawałek.
No.
Tutaj trzeba się cofnąć.
Okej.
Przepraszam.
Dobra, cofamy się. Myślę, że nawet na dach wejdziemy. Jak się uda, to na dach wejdziemy, bo ja bym chciał na dach wejść tutaj.
Podobnie.
Dobrze idę?
Tutaj była ta odnowa.
Tam jest to przejście.
Tylko tu e, to pomieszczenie, pomieszczenie. Tamta część tego ośrodka jest o piętro niższa niż tu, gdzie jesteśmy teraz, nie?
Okej.
Ogrodu.
Dół. Zaczynam powoli kumać układ tego. Ale balustrada, barierka jeszcze super.
Bo jakie drzwi wyczesane.
E, what the...
Nawet nie ma wyjścia. Alright.
Co tu jest grane? Po co te schody tu były? Jak tu nie ma drzwi.
Może kiedyś był. Albo był zamysł na to. O, żarło jeszcze.
No, kemping, kemping. Nie wiem, ja bardzo lubię opuszczone ośrodki, natomiast tutaj to już jest wow.
Właśnie.
Sztos.
Coś tam jest.
Tam ustawić modelkę i cyk, cyk.
Urocze.
Ja to zaraz mam wizję taką na zdjęcie, nie? Nie chcę mi się tachać ze sobą ciężkiego aparatu. Mam ten w telefonie. Natomiast no, wnętrze tutaj to jest...
Patrz tu.
Ty, taki ośrodek to można by odwiedzić nocą, nie?
Spójrz na tę podłogę.
Robi wrażenie. No kurde, co pomieszczenie to, co pomieszczenie to coś fajnego.
Patrz tutaj.
To jakby było odnawiane już, nie?
No jakby robione było tutaj.
Może ktoś już zaczął to trochę gdzieś odnawiać. Zobacz, i regipsy były położone, i stelaże. Aha, tutaj ktoś mieszka.
Patrz, oludowanie też.
Dobra, tam ktoś mieszka sobie fajnie.
No.
Jo. Trochę tak. I co, tu mamy wyjście. Zejdziemy na piętro wyżej. Tymi schodami?
Dokładnie. Co to jest? O, Malborasy.
Nic. Stare opakowanie jeszcze.
Ty, a dokąd te rury biegły?
Też jeszcze się balustrada zachowała.
O, przejście wyżej będziemy mieli. Super.
Też resztka lampy. O! Pęka podłoga. Słyszysz?
Słyszę, słyszę.
Ciekawe, czy to już tak... Ty...
Kuźwa.
Czujesz to?
Ale zdzida.
No schiza, tej podłoga się zawala.
O, Fajny.
No.
Wolno mrocznie.
Normalnie pracuje tam podłoga.
Tak mi się wydaje, że to tylko odlewka jest.
No ale robi schizowy taki ten, nie? Zobacz. Ale klawo co? Aha, okej. Kurde, ale będę tą kamerę odciśniętą na bani. Muszę jakąś czapkę załatwić.
Nie wiem, czy masz to prosto, czy krzywo.
Tak?
Nie, patrz się na mnie. Chamie. O, teraz masz chyba prosto.
Gitara. Wracamy do gry. Idziemy wyżej, wyżej, wyżej. Zobacz tu, to fajnie wygląda. Ja lubię takie klimaty. Mi się to podoba. Jesteśmy prawie na samej górze. E, co za pomieszczenie? No to.
Korytarz.
Jak korytarz, jak tutaj nic nie ma na końcu.
Kiedy wychodzi?
Klatka.
Może był jakiś coś tam. Jeszcze piętro wyżej.
Tak, zaraz tam idziemy. Ty, a to nie ma wyjścia na dach? Może z zewnątrz być. Kiedyś były z zewnątrz wyjścia. Takie drabinki.
Będzie można się przelecieć dookoła.
Taekwondo.
Ninja. Ninja V dwa.
To dobrze wygląda. Ale normalnie jak obraz to wygląda. Byś patrzył i obraz. Panie Piętaszku. Byś tak popatrz sobie, to wygląda jak obraz na ścianie. Ja ogólnie lubię robić coś takiego i tak.
No, w sumie.
I tak, o.
Ściszyć ekran.
No. Wiele się tutaj nie dzieje. Natomiast widziałem.
Ale fajna puszka.
Znowu lampa wisi. Kolejna lampa z kloszem. A to przypadek. A masz lampę znowu. To są te schody z wygłuszeniem. Żeby wracający późno z imprezy nie hałasowali śpiącym. Co, ale ogólnie jak na wydmuszkę to jest tak cała, nie? Gdyby nie te okna, to i ta farba odchodząca. Ale dookoła jest fajnie. Stupido kliento. No, każdy pokój ma swój urok. O! I tu już się zaczyna problemo. Co to było? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Co to było? Radio jakieś?
Właśnie nie wiem, na dole coś.
Mogłeś tutaj przyłączyć sobie. Zobacz. Mati by wiedział na pewno.
To też taki przełom.
Mati by wiedział.
Ogólnie tu jeszcze coś powinno być.
Ach, ta wilgoć piękna. Wilgoć, jak my cię lubimy. A jak stąd widok? Zresztą to już jest chyba trzecie piętro? Trzecie, nie? O, super. No. Taski mają gniazdko. Ptaszek Staszek tam zamieszkał. Łazienki. Wszystko podobne zostało. Kafelki. Płytki. Ale ciepły wiatr jeszcze, mimo że już mamy mamy już yy, jesień od paru dni. Jak tam?
Nic nie widać, żeby jakaś trawka była czy coś.
No chciałbym tam, znaczy tam może nie, ale na, tu na górę bym chciał wejść. To czy może jest jakaś jeszcze wejścióweczka na samą górę? Taki urbex na szybko. O, zobacz jak mek fajnie rośnie.
Wiem. Me, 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 me.
No i tutaj tu jest wyjście na dach, proszę pana. Ktoś zbudował sobie taką konstrukcję, żeby się wspiąć. A tu trzeba przejść. A tu były jakieś schody, o. Ty. Tu są jakieś schody. A tak, a ten, a tam mamy resztki pomostu. Ale to fajnie wygląda. Zejdziemy sobie później tam? Tą, tymi schodami?
Można?
No tam ktoś...
A dużo w powietrzu czegoś lata.
No, zobacz ten. Tam ktoś ma działki. Co, włazimy na ten dach czy nie?
Aha.
Mnie kusi strasznie.
Roman Diable! Namówiłeś. Zajebiście.
Yy.
Ja pierwszy, ja pierwszy.
No właśnie. Chcesz może te schody tutaj dać? Daj sobie zbudujemy porządne wejście. Proszę pana, fajno tam.
Beka.
Bo?
Przydało.
Gdzie?
Tu, żeby postawić.
Yy, może te schody właśnie. Co?
Można próbować.
Ułożysz sobie? W sensie... Tak chyba nie, co? Odwrotnie. Bo one tak by... No tak. Dawaj. Okej. Teraz to ustaw, ustaw z tamtej strony dobrze. Noga twoja. Tu się nie opierają.
Czekaj.
Jak to wygląda? O.
Na światło.
Dawaj teraz jeszcze bliżej. <laughs> Dobra, konstrukcja wygląda na w miarę solidną. Tylko trzymaj się czegoś, bo tu się ugina wszystko. My to są geniusze budowlani. No dobra, teraz tak, fajnie, bo ty wszedłeś między tym, nie? Ty żeś tędy wszedł, nie? Jak nie? <laughs> Cwaniaczku. Ale odwrotnie, tak?
Czekaj. Tak.
Ty, to tutaj chyba czemuś służyło, czy nie? Chociaż Hugo wie.
Co?
A nic.
Wcześniej do wchodzenia.
Ta konstrukcja jest normalnie niesamowita.
Obrócimy to?
No.
No.
To jest leciutkie. Jeszcze?
No.
Czemu tak? I teraz też w ogóle jest zamknięte przejście.
Ha.
Bo ja się z tego nie rozpędzę, z tego krawężnika, z tego... E... To tak, ty.
A teraz?
Tak ją damy. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
Tym do ściany, to do ściany tam, do, do wyjścia. Tam. To, że było tam. No obróć. O tak, dziewięćdziesiąt stopni. No i dawaj tam. No, stawiaj. Dobra, dobra.
A wejdziesz?
No kurde, będę próbował.
Chyba że bardziej w tamtą stronę się jeszcze przesunie i wtedy wejdziesz tędy.
Dołem, dobra. Dawaj.
O.
Kurde.
Nawet jeszcze trochę można wyjść.
Jest okej. O kurwa. Troszkę się upierdzielę, niestety. Przydałoby się gdzieś tam rękę oprzeć, ale no nie ma gdzie. Takie wszystko niesolidne. Da się tutaj chwycić o.
Jo, normalnie.
Fu, się nażarłem jakiegoś syfu. Jakieś auto. Słyszysz? Widzieli cię?
Co?
A widzieli cię?
Nie. Wiesz? Trop taki sobie.
No.
Miękki jest.
Albo papa. Troszkę się ubrudziłem, ale jesteśmy na dachu. Jakaś mała relacyjka może. Może live'a odpalimy gdzieś na jakieś. Dawaj odpalimy jakiegoś live'a na przykład na TikToku. Co?
Tylko co, jak tu u góry jesteśmy?
Live.
Potem jak będziemy złazili jeszcze.
Nie, no oprzemy sobie gdzieś telefon i będziemy sobie nagrać, jak sobie chodzimy po dachu.
A masz się... Łe, na czym oprzeć?
Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Da się taki szerszy kąt ustawić? Nie, chyba. No stój, rzecz.
Wcześniej tak jak miałeś?
Dobra.
Także na TikToka odpalamy w tym czasie live'a. Czy nas widać, czy nie. Ale jesteśmy znowu na dachu. Pewnie urąbani. Mhm. Jakiś ciapek tam jeździ. <laughs> Na dachu być. Siemanko, witajcie. Na naszym live'ie. Uuu, panie, co to jest?
No, trzeba patrzeć pod nogi. Pod drzewo, nie?
Grumienie. Osiem osób cię ogląda.
Super.
Serduszka lecą.
Niech lecą.
<clears throat> Na YouTube'a, na YouTube'a. Nagrywam na YouTube'a nowy film. Także niebawem wleci kolejny odcineczek. Tymczasem na dachu jest, jest pięknie, można się opalać nawet.
No, powiem ci, ciepło jest.
Ciepło jest, tak, to fakt. A więc co, kończymy tą miejscówkę. Piękny ośrodek, za mną macie resztki napisów. Widzieliście ostatnie ujęcia z dachu, teraz jesteśmy już na dole, przy warsztatach i przy garażach. Lecimy na kolejną miejscóweczkę. Jak się podobało, wiadomo, kciuk, subskrypcja, komentarz. Kacper już grzeje małysza. A na zakończenie jeszcze napis. Ośrodek wypoczynkowy. Do następnego odcinka. Strzałka i...
Cześć! Ale jest ciepło.